Przyjechaliśmy zobaczyć pierwszy raz Świątynię Opatrzności Bożej. W przeszłości byliśmy w Licheniu, w Gietrzwałcie. Tutaj pierwszy raz, jak wspomniałem, z okazji mszy za dar życia, żeśmy się wybrali, no i chcemy uczestniczyć, zobaczyć świątynię. Trochę tutaj żeśmy trafili, <laughs> widzę, na, na, na nieplanowe sytuacje, coś tutaj się <laughs> dzieje. Msza będzie w kaplicy, a nie w świątyni, tak? Ale niemniej uczestniczyć, bardzo ważna sprawa, być na miejscu. Nie udało się wcześniej, mieliśmy zaproszenie w marcu, też kartę zgłoszeniową na uroczystość. I kolejna karta zgłoszeniowa dotyczy mszy za ojczyznę trzeciego maja, no ale w tym terminie też się nam nie uda przybyć, w związku z tym przybyliśmy dzisiaj, w dniu dzisiejszym.
Z jaką intencją?
Z intencją, no intencji o zdrowie dla, dla nas, dla całej rodziny. Taką intencję żeśmy wypisali na karcie zgłoszeniowej i o to będziemy się modlić w dniu dzisiejszym. No jesteśmy darczyńcami, nie jest tam powiedzmy istotne, dokonaliśmy tam wpłat w terminie wcześniejszym, no i w związku z tym te karty zgłoszeniowe, zaproszenia na udział w takiej, w takiej intencji, w takiej tutaj mszy.